A więc witam wszystkich w kolejnym odcinku na kanale Życie bez limitów. Sobota, więc kolejny filmik. Lecimy. Dzisiaj będzie o relacjach, o związkach i o tym słowie czy zdaniu, które możemy często usłyszeć. Niektórzy z nas usłyszeli te słowo, czy ten wyraz, czy to zdanie bardzo wiele razy. Ten film jest ogólnie głównie do facetów, do mężczyzn, dlatego że według statystyk to mężczyźni więcej otrzymują, słyszą te właśnie zdanie. A to zdanie brzmi: to koniec, odchodzę. Co wtedy robić? Co robić, kiedy usłyszysz te zdanie, którego tak bardzo nie chcesz usłyszeć? Dlatego, że to zdanie niszczy wszystko. To zdanie wdziera się w twoje wnętrze jak młot pneumatyczny. Po tym zdaniu często wpadamy w depresję, często możemy wpaść w alkoholizm, a niektórzy z nas nawet odbierają sobie życie. Tak bardzo nie chcemy usłyszeć tego zdania. Odchodzę, to koniec. Co wtedy? Jednym z największych lęków, jakie człowiek ogólnie posiada, jest lęk przed odrzuceniem. To wiąże się z naszymi adaptacjami, kiedy w dawnych czasach, kiedy byliśmy ludźmi, kiedy usłyszenie takiego zdania czy odrzucenia kojarzyło się ze śmiercią. Jednak nasz mózg przez tyle lat się nie adaptował. Nasz mózg cały czas myśli, że żyjemy w takich czasach, kiedy nas ktoś odrzuci, to automatycznie to równa się ze śmiercią. A jak wiemy, tak oczywiście nie jest. Ale co wtedy robić, kiedy usłyszysz coś takiego? Jak wtedy pracować nad tym? Powiem szczerze, że ja w swoim życiu też kilka razy usłyszałem to zdanie. Nie było to dla mnie przyjemne, nie było to dla mnie miłe. Byłem w pewnych momentach byłem nawet zdruzgocony. Ale im jesteś starszy, im jesteś człowiekiem, mężczyzną bardziej doświadczonym, tym łatwiej sobie radzisz z takimi odrzuceniami, takimi zdaniami. Ale czy to oznacza koniec świata? No nie. Czy to oznacza koniec swojego życia? Oczywiście, że nie.
Aczkolwiek w mojej rodzinie była taka sytuacja, kiedy mój świętej pamięci wujek usłyszał takie zdanie i niestety, ale w wieku 20 lat odebrał sobie życie. Nie było to łatwe. Ja dokładnie wtedy miałem 6 lat i nie byłem w stanie sobie wyobrazić, przez co on przechodził. Aczkolwiek później, kiedy dorosłem, kiedy miałem takie sytuacje, czułem się bardzo odrzucany, byłem zdruzgocony trochę, ale dzięki właśnie temu, że przetrwałem te trudne chwile, stałem się silniejszym człowiekiem i tak to działa. Przede wszystkim przetrwaj te pierwsze momenty. I przede wszystkim na kogo najbardziej działa odrzucenie? Kto najbardziej odczuwa? Przede wszystkim są to dwa typy jakby osób. Pierwsze osoby to są osoby, które są wysoko wrażliwe, dlatego że emocje, które one po prostu te emocje odczuwają znacznie bardziej, czyli tak zwane WWO, czyli osoby o wysokiej wrażliwości. Drugi typ osób, który odczuwa właśnie takie odrzucenie znacznie głębiej, jest to osoba, która ma ranę odrzucenia. Może być to rana odrzucenia od rodziców, czyli na przykład niedostępność emocjonalna, a może być na przykład poprzez to, że rodzice nie zajmowali się tobą. Bo na przykład jeden z rodziców mógł odejść, czy rodzice mogli się rozwieść, czy jedno z rodziców na przykład umarło i możesz mieć tą ranę odrzucenia. Wtedy, kiedy doświadczysz ponownego odrzucenia w swoim życiu, to boli znacznie bardziej. Ale jak sobie ogólnie z tym radzić? Co wtedy robić? Najważniejsze to znaleźć coś, co będzie cię pasjonowało. Coś, co będzie ci zajmowało czas, aby nie myśleć. Bo jeżeli będziesz myślał cały czas o tej osobie, to nie pomoże ci to w tym. Nie pomoże ci to dalej w życiu, dlatego że najgorszą bitwę, jak ktoś powiedział, którą musimy stoczyć, jest bitwa, którą odgrywamy w naszej głowie. Dlatego nie warto być w naszej głowie, nie jest to łatwe, ale oczywiście tutaj zawsze przychodzi z tym pomocny jest trening mentalny, czy trening mindfulness, czyli medytacja, dbanie o mózg, przede wszystkim wysypianie się, tak, suplementacja magnezem, robienie sobie właśnie drzemek, żebyśmy byli wyspani, bo jeżeli nasz mózg jest zmęczony, to działa w trybie awaryjnym. Kiedy on działa w trybie awaryjnym, pochłaniamy cukier, pochłaniamy różne śmieciowe jedzenie, co później prowadzi do tego, że jesteśmy bardziej podenerwowani. A kiedy mózg jest przemęczony, jest podenerwowany, to zaczyna nas bombardować negatywnymi myślami, różnymi scenariuszami, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, ale tak on właśnie działa. Dlatego najbardziej przede wszystkim zadbaj o swój mózg. Przede wszystkim jedzenie wysokotłuszczowe, ale przede wszystkim zdrowe tłuszcze, jak awokado, orzechy, oleje, bo to wszystko właśnie pomaga nam właśnie pracy z naszym mózgiem. Bo tutaj będziemy musieli znaleźć sprzymierzeńca, bo jeżeli nasz mózg będzie naszym wrogiem, to będzie nam trudno pozbyć się tych negatywnych myśli. A więc przede wszystkim zająć się sobą, nie myśleć i zadbać o mózg. Trzecia sprawa w sumie, mieć swój długoterminowy cel. Jeżeli masz długoterminowy cel i dążysz do tego celu, to nie jest ci łatwo później złamać. Nawet jeżeli takie sytuacje cię w życiu spotkają, jak rozstanie, odrzucenie, obojętnie co to będzie, ty dalej będziesz szedł i będziesz się rozwijał. A więc warto mieć długoterminowy cel. Taki cel, który jest wystawiony od 5 do 10 lat, na którego czasami zerkasz na kartce. Wtedy ten cel dodaje ci siły, ten cel dodaje ci motywacji, ten cel dodaje ci takiej otuchy. To jest tak, jak powiedziałem, wtedy nie ma rzeczy, która cię złamie, bo ty po prostu realizując krótkoterminowe cele do tego głównego celu, pamiętaj, za każdym razem, kiedy realizujesz pewien cel, stajesz się człowiekiem, mężczyzną, przede wszystkim silniejszym. Oczywiście nie będzie to łatwe, nie będzie to, droga nie będzie wysłana różami, to nie będzie tak, że to wszystko będzie łatwe. Ale pamiętaj, każda sytuacja, taka sytuacja powoduje, że stajesz się silniejszy. A więc realizuj te krótkie cele do swojego długoterminowego celu. Kolejna sprawa. Praca z emocjami. Dlatego, że kiedy rozstajemy się, kiedy nasz związek czy relacja się kończy, tłumią się w nas emocje. Czasami są to emocje nawet z lat dzieciństwa. I warto te emocje właśnie na bieżąco uwalniać. Skupiać się na tej emocji i uwalniać właśnie strach, lęk, niepokój. Dlatego, że emocje, które są nieuwalniane i my doświadczamy kolejnych negatywnych eventów w naszym życiu, te emocje się kumulują. I później właśnie mamy często, możemy sięgać po alkohol, możemy sięgać właśnie po narkotyki, możemy padać w depresję, dlatego że te emocje zamiast uwalniać, one się nagromadzają. A emocje są bardzo ważne, aby je uwalniać.
I przede wszystkim starać się myśleć jak najbardziej pozytywnie. Ja kiedy miałem taką sytuację, kiedy usłyszałem te słowa, że coś się w moim życiu, że ta osoba nie chciała, może powiedzieć, być ze mną, ale ja sobie powiedziałem, że i tak dam radę, i tak szedłem do przodu. I teraz nie chcę się oczywiście tutaj chwalić, bo tu nie o to chodzi, ale przede wszystkim, kiedy zaczniesz realizować siebie i później zaczniesz się spełniać jako osoba, to później zauważysz coś dziwnego. A co się wydarzy? Tak, te wszystkie osoby, które może na tamten moment nie chciały być z tobą, może były kimś bardziej zainteresowane, zaczną za tobą podążać. Mimo tego, że będą miały swoich mężów, mimo tego, że będą miały partnerów. U mnie właśnie tak samo się wydarzyło w moim życiu. Te osoby, te kobiety, które powiedziały, że to koniec, rozchodzimy się, teraz obserwują mnie na social media. I tu nie o to chodzi, żeby się chwalić. Chodzi o to, aby ci uświadomić, że jeżeli będziesz podążał swoją drogą, swoją drogą mistrzostwa, to tak naprawdę ludzie zaczną za tobą podążać. Dlatego, że nie będziesz klonem, kolejnym klonem, który podąża za innymi. Będziesz człowiekiem, który podąża, będziesz mężczyzną, który podąża za sobą. A kiedy podążasz za sobą, jesteś po prostu sobą. I odróżniasz się od ludzi. Bo o to chodzi, żebyśmy byli sobą. Żebyśmy nie podążali cały czas za ludźmi. Bo jak ktoś powiedział, jeżeli podążasz za ludźmi, to podążasz donikąd. Podążaj za sobą. Ale musisz najpierw odnaleźć, kim ty jesteś. Zrozumieć, kim ty jesteś. Wtedy żadne odrzucenie, wtedy żadne słowa nie będą w stanie ci wyprowadzić z równowagi. Wtedy żadna sytuacja nie będzie w stanie ci wyprowadzić ze swojej drogi, swojej drogi mistrzostwa, swojej drogi do celu, stawania się najlepszą wersją siebie. Oczywiście w tym momencie, jeżeli potrzebujesz takiej właśnie pomocy, może jesteś w takiej sytuacji, że potrzebujesz pomocy właśnie pracy z emocjami, głęboko zakorzenione emocje, albo trening mentalny, to zapraszam Cię na sesję treningu mentalnego. Tutaj pracujemy nad pewnością siebie, spokojem wewnętrznym, a wiadomo, jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że się rozstałeś, może ze swoją żoną, czy z kobietą, czy z kochanką, obojętnie z kim, to pewność siebie, spokój wewnętrzny są bardzo potrzebne. No i emocje tak samo, tak jak powiedziałem, niepokój, lęk, strach. Uwalniając to na bieżąco, stajesz się bardziej pewnym siebie mężczyzną.
Pod spodem tego filmu będą linki do moich książek. Pierwsza książka, to są oczywiście takie same książki, Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Będzie to link do audiobooka, do wersji słuchanej, jeżeli nie lubisz ogólnie czytać. I druga będzie do książki, która jest dostępna na Amazonie. To jest książka w twardej okładce, tak samo. Tam również znajdziesz pewne informacje, jak pracować z mózgiem, jak wzmacniać mózg, aby właśnie te trudne momenty przechodzić w swoim życiu. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję. Do następnego razu. Pozdrawiam. Cześć.